Serdecznie witam pana Marcina Sasala, trenera zespołu Korona, Kiel Korona Kielce. Witam pana Jacka Zielińskiego. Poproszę o komentarz dzisiejszego spotkania trenera gości.
No, należą się gratulacje dla Lecha za grę do końca i za zwycięstwo. Aczkolwiek ja jestem zadowolony z gry swojego zespołu mimo porażki. Coś się na pewno ruszyło zarówno i w defensywie, i w ofensywie. Nie przyjechaliśmy tutaj murować bramki, zresztą co było widać. Najbardziej żałuję sytuacji Łuszkiewicza, która praktycznie powinna się zakończyć bramką. Sytuacja sam na sam i zawodnik długo zwlekał. Mogło być zupełnie inaczej. Dostaliśmy bramkę po stałym fragmencie, po rzucie rożnym. Piłka była tak zagrana, że praktycznie spadła zawodnikowi na głowę. Myślę, że to nam pocięło skrzydła, ale naprawdę z gry jestem dzisiaj zadowolony, nie tak jak w meczu z Polonią. Na pewno czeka nas ciężka zima, będziemy walczyć o utrzymanie, ale zespół dzisiaj pokazał charakter, że, że chcą walczyć, chcą utrzymać Ekstraklasę dla Kielc i z tego się trzeba się cieszyć. Jeszcze raz gratuluję przede wszystkim trenerowi Zielińskiemu i wszystkim, którzy ten mecz oglądali. Uważam, że było dobre widowisko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przełożę może mikrofony. Poproszę trenera.
Ja dziękuję Marcinowi za gratulacje. Nie ukrywam, że my się bardzo cieszymy z tego zwycięstwa, tym bardziej, że zostało odniesione po momentami naprawdę niezłej grze. Jak na ten skład osobowy uważam, że, że wyglądało to zdecydowanie lepiej niż z Piastem i podejrzewam, że, że gdybyśmy zagrali z taką mądrością i, i z taką konsekwencją poprzedni mecz, bylibyśmy teraz trochę w lepszej sytuacji. No ale na koniec mamy trzy punkty, yy, które nam dadzą no, przynajmniej yy, w miarę spokojną wigilię. Cieszę się z postawy drużyny, cieszę się z postawy młodzieży, cieszę się z no, super wejścia Tomka Mikołajczaka, który, który yy, długo był przybity tym, że, że nie mógł strzelić bramki. Dzisiaj strzelił dwie, został bohaterem, także duże słowo uznania dla chłopaków i, i nie ukrywam, że, że te nasze humory są ciut lepsze, chociaż na pewno nie są takie, jakbyśmy sobie zakładali to parę miesięcy temu. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Mam prośbę do panów z Telewizji Polskiej. Troszeczkę przeszkadza ten mikrofon tutaj pozostałym operatorom.
Ale to już taka robota.
No ale myślę, że my jesteśmy w stanie tak, tak funkcjonować.